41 par z terenu miasta i gminy Kępno świętowało w czwartek 26 września jubileusz 50-lecia zawarcia związku małżeńskiego. Na zaproszenie burmistrza Piotra Psikusa oraz przewodniczącego Rady Miejskiej Tomasza Soleckiego szczęśliwe pary przybyły do restauracji Kamiński a Zdrowie. Podczas wyjątkowej uroczystości burmistrz wręczył dostojnym jubilatom przyznane przez prezydenta RP medale za długoletnie pożycie małżeńskie jako dowód uznania za zgodność pożycia, za trud pracy i wielu wyrzeczeń dla dobra założonej przed pół wiekiem rodziny. Burmistrz pogratulował parom małżeńskim pięknego jubileuszu, życząc jednocześnie kolejnych wspólnie spędzonych lat w zdrowiu i wzajemnym poszanowaniu.
Tradycją samorządu miasta i gminy Kępno jest to, że z parami małżeńskimi, które mają staż 50 lat, spotykamy się. Oczywiście z tymi parami małżeńskimi, które wyrażą taką gotowość, taką ochotę. Jesteście w szczęśliwych związkach już 50 i więcej lat. Nie byłoby was na pewno tutaj, gdyby nie wasze charaktery, wasze zgodne charaktery. Na pewno w związkach małżeńskich, i to jako mąż mówię też, są chwile radości, smutku, płaczu, zadowolenia, radości, ale na pewno i są też chwile zwątpienia, jak to w życiu bywa. Ale gdyby nie wspólne się poznanie, wspólna troska, wspólne charaktery i wspólne emocje, które towarzyszą Państwu przez te lata małżeństwa, towarzyszyły i towarzyszą Państwu przez te lata małżeństwa, nie byłoby Was tutaj dzisiaj na tej sali. Sami wiecie najlepiej, że małżeństwo to też jeden wielki kompromis. Jest dobrze, potem pojawiają się dzieci, człowiek jest szczęśliwy, jak dzieci są małe, dzieci rosną, zaczynają się problemy i znowu jest radość, gdy pojawiają się wnuki. I to wszystko Państwu na pewno też na co dzień każdemu z Was towarzyszy. Mam nadzieję i żywe przekonanie, że Państwa kondycja fizyczna, psychiczna pozwoli na obchodzenie kolejnych rocznic Waszego pożycia małżeńskiego. Życzę Państwu również, tak jak moja szanowna koleżanka powiedziała, dużo zdrowia, bo tego nigdy nie za dużo. Satysfakcji z rodziny, z dzieci, z wnuków, z potomków. Zadowolenia z tego wszystkiego, co żeście osiągnęli.
Podczas spotkania nie zabrakło upominków w postaci kwiatów, a także poczęstunku przygotowanego dla gości. Podsumowaniem wspaniałej uroczystości, która upłynęła w miłej atmosferze, było wspólne pamiątkowe zdjęcie. Spotkanie to było doskonałą okazją do wspomnień minionych lat oraz wspólnych rozmów.